Okej, cześć, siemanko, z tej strony E.W. I mam dzisiaj dla was grę Batman Arkham City. Gierka jest bardzo fajna i myślę, że wam się spodoba, więc dobra. Gram sobie na pustym, dobra, żeby pokazać wam tę całą fabułę, która jest wyśmienita. No dobra, tego wam nie będę pokazywał na razie, bo na końcu gry, na końcu gry. Dobra, nie no, normalne weźmiemy. Napisy wezmę wam, podpowiedzi nie wezmę. Jasność, może wam trochę ją podwyższę. O, dobra. I rozpocznijmy grę. Dobra, macie cutscenkę.
What I found.
Don't touch it, man. He'll kill you. How long till the boss gets here? He'll be here.
Riley said he saw the bat. Is he here too?
In Arkham City. Why would he come here? You guys just need to chill the hell out.
It's Batman!
What the hell?
Sorry to disappoint you boys. It's just little old me.
Dobra. To teraz trzeba się zająć tymi tutaj chłopcami niegrzecznymi. No, trochę wolna kobieta kot. I ten pakiet... O ja cię. Ten pakiet kobiety kota, czyli to ten początek, to jest dodatek do gry. Ja go sobie zainstalowałem, żeby sobie, nie wiem, no ulepszyć fabułę, żeby była dłuższa niż jest. Dobra. Więc teraz już powinniście wszystko wiedzieć. Gram na Xboxie 360 w tą grę. Da się ściszyć efekty? Dobra. Dostosuj głośność, dobra. Głośność muzyki. Co trochę ściszę. Głośność dialogów. Też sobie trochę ściszę, tak, o. I głośność efektów. Efekty też tutaj, tak, o, dobra. I powrót. Dobra, to ustawione to jest? Dobra, to jest wszystko ustawione. To wracamy do gry. Napisy macie po polsku, bo Asylum, no, grałem też, ale nie nagrywałem. I Asylum, no, napisy miało po angielsku.
<sighs> Now that they're all taken care of, it's time to get what I came for out of that safe.
Dobra.
Try and get one over on me, will you, Harv? I don't think so.
Dobra, ile już jest nagrania?
Get your filthy paws off that now.
3 minuty. Okej. Tak myślę, żeby sobie ten odcinek trwał, nie wiem, 21 minut. Maksimum, nie? Dobra, to lecimy. Macie cutscenkę, nie pomijam wam jej.
Wake up, Mr. Wayne. We have much to discuss.
Strange.
Fabuła jest trochę wciągająca, więc...
You won't get away with this.
Bardzo wciągająca bym powiedział, więc...
I already have.
Dobra, myślę, że wam się będzie miło oglądało.
This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham. In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics. The infamous Playboy millionaire has never been one to...
It's billionaire, Vicki. Millionaires were so last year.
I assume that you thought yourself untouchable. Well, as you can see, no one is untouchable.
Thank you! Thank you, Gotham! Imprisoned behind these walls, gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city. Every inmate from Arkham Asylum and Blackgate Prison has been relocated to this facility. How can this be safe for the people of Gotham? Shut Arkham City down. It's out of control.
Shut it down. By the end of tonight, I will be a hero. Just like you, Batman.
Today, I'm starting the campaign to close Arkham City and make Gotham safe again.
Remember, Wayne is the priority target.
Surround him!
Hands in the air, Wayne. We have Wayne. Target secured.
No i właśnie o to chodzi w tej fabule. Dobra.
I feel I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman. And now that we have you...
Dobra, tak sobie tylko zatrzymam. Dobra, tak szybko. Dla tych, którzy nie kumają tego, Hugo Strange założył Arkham City. Stał się zły, chce zabić Batmana i tak dalej, i tak dalej. Chce przejąć Arkham City, chce nad nim zapanować. Wprowadza nagle procedurę 10, ale to się za chwilę do tego dowiemy. I no, dla tych, którzy nie wiedzą, skąd się wziął Hugo Strange i tak dalej, co on tutaj robi w ogóle. Dobra. A dalej, dlaczego porwał Bruce'a Wayne'a i tak dalej, zobaczycie za chwilę. Czyli teraz.
Protocol 10 is ready to begin.
No teraz mówię, że wprowadzi procedurę 10 właśnie.
It will be my legacy, a monument to your failure. And if you try to stop me, I guarantee everyone will know your secret.
Kurczę ty. Normalny człowieku, wypuść mnie w końcu, no. O nie, teraz światło będzie zapalone chyba. O ja. No właśnie.
O, elo Strange. Dobra, uciekamy stąd. Bruce Wayne, czyli Batman, z nim się nie zadziera.
What the hell are you doing?
No i zaczyna się. No i dobra, z Arkham Knight chyba będę robił live'a. Tak swoją drogą, nie? Tak sobie nagle wpadłem na pomysł, że fajnie by było, jakbym nagrał sobie Batmana Arkham City, bo na YouTubie tego Batmana Arkham City jest sporo, więc dlatego pomyślałem sobie, że fajnie będzie, jak sobie swoją fabułę nagram, nie?
You're gonna be my bitch, Wayne.
Wy się będziecie cieszyć, ja się będę cieszył. No i chciałbym was poinformować, że macie taki czerwony przycisk na dole, kliknijcie go. Kliknijcie również dzwoneczka, a ja się będę cieszył. Dobra, to lecimy dalej do fabuły.
I hear Penguins put a price on your head.
You two get out of the way. Wayne, get your ass up here. Bruce Wayne, you're on my list.
Aha, i czy ta nowa seria z Batmana wam się podoba? Napiszcie w komentarzu. Jeśli tak, to ja nagram Batmana Arkham Knight.
Lower your weapons. Mr. Wayne will not be any trouble. Will you, Mr. Wayne? The cuffs can stay on. We don't want to make things too easy, do we?
Dobra, i no ten, napiszcie, czy byście chcieli takiego Batmana Arkham Knight właśnie tak jak teraz nagrywam, czy live'a byście chcieli z Batmana Arkham Knight.
Bruce Wayne? Wait, there I was reporting on your crummy press conference.
Napiszcie mi.
Now here we both are. I guess that'll teach you to get involved in politics, won't it?
Listen to me carefully. When they open the door, do not panic. Stay close to me.
Do you think I'm taking advice from some guy who's never even been in a fight?
O, zaczyna się. Dobra.
Stay calm. They're trying to scare us.
Ja tam idę, kurczę, przed siebie walczyć z tymi.
Sorry, man. It's every man for himself.
Oj, wyskoczył jeden. Dobra. Dobra, super. O ja. Teraz ich zaboli, kurczę. Ale co tam? Jestem Batman, kurczę, Bruce Wayne. Pyk, nie macie.
On your feet, Ryder. I said get up.
Well, look who it is.
No ja się no.
Brucey boy.
Nie, nie, nie. No i lipa. To jest pingwin, gdyby co.
Lights out, rich boy.
Dobra.
Wakey, wakey, Wayne. Oh, what's up? Do you need me to call your butler?
Cobblepot.
Oh, you remember me. I'm touched. Your family destroyed my Wayne. This, well, let's just call this good old-fashioned revenge. Ah! Get him!
No dobra. To zapraszam was do oglądania tego mojego filmu.
Get him! Think he's
No naprawdę się do niego przygotowałem, żeby wszystko poszło dobrze. Więc mam nadzieję, że pójdzie wszystko dobrze. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie. Gdzie wam się śpieszy? Nie ma ucieczki. Batman, kurczę. Wszystkich was tutaj pozabija. Proszę bardzo. Tylko pingwina oszczędzę, bo jest fajny.
slice I'll personally break every bone in both your hands.
Dobra.
I need to get to higher ground and contact Alfred.
Chciałbym mieć pingwina na filmie, bo jest fajny. Nie zabiję go. Ja go nigdy nie zabijam. Tutaj jak tak sobie stoi na tej pierwszej misji. Bo no, ja go lubię, wiecie? Jak tak stoi, ale w muzeum no trzeba mu dać wycisk, więc wiecie. Dobra. Tak wygląda Kołopot, czyli pingwin. Dobra, wychodzimy stąd.
I knew you were too chicken to face me, Wayne. Go on, run.
Pa, pa, to ja. Pa.
O, cześć, cześć, tutaj jest mój brat. Zamknij drzwi za sobą.
Siema, ziomki.
Mój brat mnie wkurza, a no nie chciałem, żeby go było na odcinku, ale przyszedł
Have you got my location?
Only just, sir.
tutaj.
There's more interference than usual.
I need an immediate drop on the roof of the Ace Chemicals building. I'm on my way there now.
Mój brat mnie zaczął wkurzać, wiecie?
Of course.
Denerwuje mnie. Ale jak chce, to niech będzie na filmie, bo przecież już nie będę nic wycinał ani nic.
I watched your incarceration on the evening news.
Przecież to jest ten, fabuła.
Was getting yourself arrested a part of your plan all along?
Not exactly.
No.
Although I did get some one-on-one time with Hugo Strange.
And how was that?
Not good. He knows that Bruce Wayne is
Powiedziałem już.
Dobrze.
Batman. He also told me that something called Protocol 10 will make him famous.
Dobra. Więc my z bratem mamy taką fajną, nową właśnie serię, jak powiedziałem.
I can't leave Arkham City until I find out what it is.
Nowa seria z Batmana. Do Arkham Asylum jeszcze mogę powrócić, ale Arkham City jest lepsze.
Did it arrive, sir?
No co chcesz powiedzieć widzom?
Dzisiaj będziemy robić też misję poboczną, jak nam się uda.
Right on time.
Nie, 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 nie.
Pana zagadkę będziemy robić?
Człowiek zagadka, ten, misje poboczne to nie wiem, no pomyślę trochę.
Wkurza bardzo pana zagadka.
Poczekajcie.
Pan zagadka jest taki fajny.
No na pewno będę na live'ie robił z Arkham Knight misje poboczne. Jeżeli ten, żeby szybko tej fabuły nie przejść na moim kanale.
Z Batmana Arkham Knight, to jest Arkham City. Serdecznie polecam, żebyście go sobie kupili. No dobra, bo jest mega epicki.
A jakbyście mieli problem, że macie dostać nowego PS4 albo jakiegoś tam Xboxa czy coś, to weźcie, to jak macie dysk twardy, to po prostu sobie Batmana jakiegoś zgrajcie i sobie
Alfred, I took an encryption key from a Tiger Guard. I'm going to hack into their communications.
No ja na przykład sobie ten.
wgrajcie na PS4 albo na jakąś konsolę, albo na
All units, this is Air Tiger
No dobra.
jakiegoś Xboxa, jak
4.
No dobra,
będziecie mieli.
We have confirmation that prisoner 4011 is in the courthouse.
no już skończ. No to dobra, no jednym słowem po prostu tak. Ja sobie wziąłem Batmana Arkham City, zgrałem na dysk twardy, bo chcę sobie sprawdzić, czy jeżeli go przegram, to znaczy jeżeli go podłączę do PS4, czy będę mógł grać na PS4 Batmana Arkham City normalnie.
I repeat, Catwoman is in the courthouse. Is she in danger? Affirmative. Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed?
Jeżeli tak, to no fajny, fajny sposób.
Stand down. And Two-Face have his fun.
Za darmożkę będę miał Batmana wtedy.
Understood.
That doesn't sound good.
No, it does not.
Dobra.
Mr. Dent's predilection for all things binary may not bode well for Miss Kyle.
Z tego, co w tych napisach tutaj widzę, to teraz będziemy walczyć z dwie twarze.
If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her.
Dobra. No bo włączyłem wam napisy, bo nie chce mi się wam tłumaczyć.
I need to find Catwoman now.
I dajcie znać, czy te napisy widzicie w ogóle, bo... Nie, napisów nie widać. O jacie. Napisów nie widać. No lipa troszkę. Ale dobra. Hit. Sami sobie kupcie Batman Arkham City. Ja tylko wam pokazuję, jak fabuła wygląda. I tak, będzie kontynuowana ta gra, żeby całą ją przejść. Tak, będę ją całą przechodzić, gdyby co. Nie musicie pisać w komentarzach, czy tak, będziesz nagrywał te wszystkie, no, tego całego Batmana, bo tak, będę go całego nagrywał. Dobra, teraz jest cutscenka, której wam nie ominę. Mój brat ją zawsze omina. Omija, znaczy się. Nie wiem dlaczego, przecież ta cutscenka jest super.
The only way to get by in this place is to get ourselves some respect.
Dla mnie taka średnia.
Cicho, cutscenka jest.
Fear. That's how we get respect. Show them all how we do things. We should be fair, though. This is a place of justice, after all. Screw justice. Kill her, and they'll all fear us. Bring out the defendant!
No i po cutscence.
You certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, have you had some work done?
That's for stealing from us.
No dobra.
No one steals from us.
I zamknij drzwi od razu za tobą.
I'm sorry I've been a bad kid. Untie me, and I'll make it up to you.
Let's see if the coin thinks you're telling the truth.
No i po tej monecie to już jest koniec cutscenki.
This court is now in session.
I nie. To nie jest demówka, to jest pełna wersja Batmana Arkham City. Gdyby ktoś pytał.
Taking out the thug with the gun is the key. Without him, the rest of the room won't be a problem.
Dobra, kurczę. Pyk, nie cackamy się.
That's more like it.
Screw you, Two-Face!
Our friend Batman has arrived. Grab him and cut him in two.
No ja nie mogę, no. Jednego mi nie dali zabić. O. Nie, nie, Batman nie zabija, to jest nieprzytomny stan. Zapomniałem powiedzieć. No nie, no daj go załatwić, no. Nie, no zostaw mnie. Przecież... Nie, no nie, no nie wierzę po prostu. Co wy tutaj robicie? Nie, nie, zostaw, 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 zostaw mnie w spokoju. Jestem Batman. Dobra, ostatni został. Lecieć!
Objection.
Elo. Co jest? O nie.
Overruled.
Chyba tak miało być.
Heads or tails, kitty cat?
Which one lets me out of here alive?
Not this one. Time to die.
I vote for a stay of execution. No gun, Harv? Shame. This is gonna hurt.
Two guns, bitch!
Lipa Harvey Dent.
And I thought it was cats who have 9 lives. How's it hanging, Harv?
O ja, to musiało boleć.
Come to Kitty. Anyone ever tell you that you're full of surprises?
I figured you could use my help, Selina.
You're right. I think I chipped a nail back there.
Funny.
So what do you need, Mr. Detective?
Protocol 10. What do you know, Selina?
Never heard of it.
That's not what I wanted to hear. What about Strange?
I don't trust him. He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City. Rumor has it he's been working with Joker, planning something very special just
Czekajcie chwileczkę. Poprawię wam tak, żebyście widzieli, nie wiem, no, napisy chociaż trochę, nie?
Poprawię wam to tak, żebyście widzieli te napisy. O, jakoś tak, nie?
Co jak robisz?
Ja poprawiam im, żeby widzieli napisy, wiesz?
Aha.
Poczekaj chwilę. Bo jakoś słabo mi to idzie. Dobra? Sprawdźmy teraz.
For you. Maybe that's Protocol 10.
Dobra.
Widzą?
Nie jeszcze.
Musisz tak bardziej na dół im zrobić.